Co czuje do ciebie narcyz? Może się wydawać, że narcyz cię nienawidzi. Na pewnym poziomie to prawda. Dlatego jest ciągle taki zdenerwowany, wściekły. Dlatego jest taki urażony i zgorzkniały. Narcyz cię nienawidzi. Jest jednak cienka granica między miłością a nienawiścią. Dlatego narcyz pojawił się w twoim życiu. Na pewnym poziomie podziwia twoje cechy, twoje zdolności, a jednocześnie ci zazdrości. Chciałby to mieć dla siebie. Dlatego staje się hejterem. Dlatego cię nienawidzi. Niektórzy mogą myśleć, że to miłość i nienawiść. Jeśli czegoś naprawdę nienawidzisz, to wtedy nie chcesz mieć z tym nic wspólnego. Nie będziesz wracać do czegoś, czego nienawidzisz. Nie będziesz przychodzić do restauracji, w której mają beznadziejne jedzenie. Nie będziesz oglądać filmów z aktorem, którego nienawidzisz. Tak więc to miłość i nienawiść, lecz definicja miłości narcyza całkowicie różni się od definicji miłości normalnego człowieka. Pamiętaj, że narcyz nie posiada empatii i skupia się wyłącznie na sobie. Narcyzowi chodzi o to, co może wykorzystać. Chodzi mu o to, co mu dajesz i o to, jak sprawiasz, że się czuje. To miłość w jedną stronę. Jest egoistą i chodzi mu o to, by cię wykorzystywać. Możesz przecież powiedzieć, że kochasz swój samochód, lecz kochasz to, co twój samochód może zrobić dla ciebie. W rzeczywistości go nie kochasz. Więcej znajdziesz na kanale Autentyczny. Umów się na sesję, napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.